Don't make me laugh.
Zostawię was
You think I'm joking?
I feel sorry for you if you aren't.
samych w takim układzie. Coś tutaj mogę znaleźć? No, paniusiu, ty byłaś z
Why don't you move along so I can do my thing?
oddziału medycznego.
Please stay.
Przepraszam.
Don't worry, I'm just playing. I won't mess with your girlfriend. You go kill some bad guys.
To nie jest moja dziewczyna. A, dobra. Czyli teraz jesteśmy w mieście. Mamy zlikwidować patrole wroga. Pokój 201. Pokój 202. Tak. Pod tym nic nie ma. Halo. Pokój 305. Przepraszam za to cięcie, ale musiałem kichnąć, a nie chciałem zgwałcić waszych uszu. Pokój 308. Dlaczego nie mogę wejść do żadnego z pokoi? Co się tu działo? Resztki fotela, kanapa. Mogę się tam przedostać? Na upartego mógłbyś, ale nie chce ci się. Jasny gwint, czy my trafiliśmy do slumsów jak...
Bet you anything, the groundwater contamination in Auburn is coming from that secret Armacham facility. That's gotta be why they sent somebody to the water treatment plant. They're worried it'll get traced back to them.
Dobra, tędy będziemy mogli się zapewne przedostać. Coś tutaj jest, pistolet. Nie, pistoletu nie chcę. Ale mógłbyś odsunąć ten stolik. Ale jesteś zbyt leniwy. Rozwal to. No. Dobra, tu nic nie ma. To gdzie są te patrole wroga, na które mam uważać? Na które mam i które mam zlikwidować? Okej. Kolejny zapis gry. Poczekam, aż latarka się naładuje. Mhm. Wow. Cip, cip. O nie, to jest ten opancerzony. Chodźcie tu. Nie.
Oddawaj. Ja nie chcę mieć nic do czynienia z tym opancerzonym, który już tu przyszedł. Dobra. Odkryj główkę. Ups, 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 ups. Przepraszam. Będę grzeczny. Okej, to była puszka. Trzeba było nie stać. Świetnie. Jeszcze ktoś? Ups. Ty na szczęście nie zdążyłeś, ale narobiłeś tyle kurzu. Pytanie, jakiej broni będą tutaj mieli najwięcej? Mam nadzieję, że karabinu maszynowego. I na to też się zanosi. Świetnie. Gdybyście się postarali. Wow. Włączamy światło, wyłączamy, włączamy, wyłączamy. Pstryk, pstryk. Wow! I mega cios! No, ładuj się, ładuj się. Świetnie. Dobra. To już chyba wszyscy. Strzelby nie chcę, ale granat chętnie wezmę. A tu widzę, że możemy rozwalić deski. Rozwal tą też, bo znając ciebie, to nie będziesz mógł przejść. Przejdziesz ty tam? Okej, miny tu leżały. Chłopie, kucnij. Dobra, wrócimy się tu za chwilę. Oj, dlaczego tu jest tyle tych korytarzy, korytarzyków i tak dalej? No. Jezu, on zaczyna mnie już denerwować powoli. Zabierz. Za kanapą nic. Tutaj nic. Tutaj robiliśmy małe sprzątanie.
Strzelba też nie jest mi potrzebna. Dobra, zobaczymy, co jest tutaj. Znowu ten karabin do robienia kebabów. Co tu jest napisane? Diabli wiedzą. Dobra, rozprawmy się z nim szybko. No nie wyjdzie skubaniec. W sumie na jego miejscu też bym nie wychodził. Czy ty nie możesz przez to przejść? Jaki on jest ułomny. Albo to ja nie potrafię sterować. Dobra, bierz to. To jest mi niepotrzebne. Dostaliśmy, tak, amunicję do snajperki. To mnie bardzo cieszy. No i po tobie. Schowamy się? Przeładujemy. Czy ja jakoś mogę się tam przedostać? Nie, tu jest dziura. O, tam widzę rzecz, którą chciałbym dostać. Czy mogę? Jak ja się tam mam przedostać? Chyba że tędy. Ja wam dam. Otwierać. No chyba że mam zeskoczyć na dół, ale no to sensu by to nie miało. Przecież w końcu stamtąd przyszedłem. Oj, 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 oj. Dobrze, przepraszam, przepraszam, przepraszam. Zapraszam. To za karę. Skok tutaj mógł być złym pomysłem. Nie wiem, ilu ich tu jest. Chyba nikogo nie ma nawet. Dobra, przeszukajmy to pomieszczenie. Raczej to piętro. Tutaj nie możemy iść.
Nie wiem, co zrobiłem. Dobra. Gdzie jeszcze? Gdzie jeszcze coś mogę sobie podnieść? Schody na górę, z których zapewne za chwilę skorzystamy, ale tutaj jeszcze jest jedno skrzydło. Tak. Tutaj windy też nie działają, ale po tym miejscu się tego spodziewałem. Wow. Pięknie. Ano, straciliście. I za chwilę stracicie jeszcze drugiego. Nie. Nie potrzebujecie. O ty wielki żołnierzu, bohaterski. Dobra, jak widać, noszą przy sobie cały czas ten karabin, tak więc nie będę się go pozbywał. Strzelby nie chcę. Coś tutaj jeszcze jest ciekawego? Czy was tutaj tylko tak zrzucili dla hecy? What the hell? Mam nadzieję, że to nie było to, o czym pomyślałem. Moment, ja przyszedłem z tej strony, tak. Coś tu leży? Nie. Ajajajajajaj. No to nie pozostaje nam nic innego, jak iść na wyższe piętro. Tak. Jak tylko znajdę drogę. Zapewne musimy iść w to miejsce, gdzie przed chwilą byliśmy, albo nie. I gdzie trafiliśmy. O, dobra. Poużalaliśmy się nad sobą. O. Aha, tędy. O. Co ten karabin robi przyklejony do ściany? Nie mam pojęcia.
Dobra. I kolejna apteczka. A ile ten odcinek już trwa? Nawet nie wiem. Więc jeszcze trochę pochodźmy, pozabijajmy ludzi. Co tutaj tak tupnęło? Pierwsze, co przyszło mi na myśl, to robocik. Ale... No nie, tutaj nie mam. Tutaj raczej nie powinienem iść, bo to sensu by nie miało. Oficjalnie się zgubiłem. Może na zewnątrz jakoś? Nie. Na dół? I może w tą stronę? Nie. Tutaj też nie. Tu nie. Tu? Nie. Czy ktoś ma jakiś pomysł? Moment. Oni byli tutaj. Ja poszedłem w tą stronę i coś tu pnęło. Tutaj iść nie mogę. Tak, poszedłem tędy i coś tu pnęło u góry. Tak więc... A czy jest sens niszczenia tych desek? Chyba nie ma. Więc sobie to podaruję. Wow! Właśnie o tobie myślałem! Tu. Żryj. Żryj! Puść mnie! O fuck. No chodź tu, chodź tu. No nie wdepnął w tą minę.
Czy on się zaciął? O, widzę, chłopie, że jesteś już bardzo obolały i nie wiesz, co robić w ogóle. No gdybyś wlazł na tą minę, zakończyłbyś swoje, moje cierpienia. No nie chcę. Cholera, znowu nie ten przycisk. Dobra, padł. Czy ta moja mina tutaj jeszcze jest? Jest. A jak ja na nią wejdę, to... Aha. Mogę sobie ją po prostu podnieść. Świetnie. Tylko dlaczego muzyka nie ucichła? Czy są dwa? Tak, musiał mieć efektowne wejście. Dobra, tędy najwidoczniej musimy przejść. Ale ja w tym momencie zakończę ten odcinek. Już mi gardło zaczyna boleć. Tak więc dziękuję wszystkim za oglądanie i zapraszam oczywiście na kolejny odcinek. Do zobaczenia, trzymajcie się i na razie.